Huawei z rozmachem wprowadza swoje produkty na rynek europejski. W Monachium producent pokazał przede wszystkim dwa flagowe smartfony oraz zegarek z eSIM. Do Polski trafiły od razu najnowsze i najbardziej innowacyjne, flagowe produkty Huawei P60 Pro i Mate X3. Na miejsce europejskiej premiery Huawei wybrał piękny teatr Showpalast München w pobliżu sławnego stadionu Allianz Arena. Po prezentacji zaproszono uczestników do zapoznania się z produktami w strefie demonstracyjnej. Przygotowane były specjalne instalacje pozwalające sprawdzić możliwości zdjęć nocnych z teleobiektywu i zdjęć makro. Na koniec na nasze pytania odpowiedział Martin Sun, który pełni funkcję Country Managera Huawei CBG Poland. Najważniejszym zaprezentowanym urządzeniem w Monachium był bez wątpienia telefon Huawei P60 Pro. Serii P nie trzeba nikomu przedstawiać. Gdy po raz pierwszy zaprezentowane zostały możliwości nocnej fotografii w P20 Pro, Huawei całkowicie zdeklasował konkurencję. Najnowszy przedstawiciel serii P60 Pro także kładzie największy nacisk na możliwości zestawu aparatów. Wygląd wyspy aparatów został tak zaprojektowany, aby nie było wątpliwości, co jest najważniejszą cechą tego urządzenia. Huawei wprowadził w najnowszym modelu zmienną przysłonę od f1.4 do f4, która oferuje użytkownikowi w sumie 10 możliwych ustawień. Daje użytkownikowi kontrolę nad głębią ostrości i ilością wpadającego światła, a więc i czasem naświetlania. Żaden inny tegoroczny flagowiec nie ma zmiennej przysłony. Warto również zwrócić uwagę na peryskopowy teleobiektyw o 3,5-krotnym powiększeniu, który ma najjaśniejszy na rynku obiektyw f2.1. Wraz z funkcją zoomu cyfrowego oferuje bardzo dobrą jakość dziesięciokrotnego powiększenia. Jako jedyny aparat z teleobiektywem na rynku nadaje się do zdjęć nocnych. Huawei wciąż znajduje się na pozycji lidera zdjęć w słabym oświetleniu i wciąż jest krok przed konkurencją. Dodatkowo P60 Pro potrafi robić bardzo dobre zdjęcia makro o dużym powiększeniu i wysokiej rozdzielczości. P60 Pro jest dostępny także w unikalnej, ozdobnej obudowie z syntetycznej masy perłowej, która ma unikatowy wzór na każdym egzemplarzu telefonu. Dla osób poszukujących bardziej klasycznego i stonowanego wyglądu idealna będzie czarna obudowa. Huawei P60 Pro jest dostępny od 9 maja w cenie 5499 zł za wersję 8 GB RAM i 256 GB na pliki użytkownika lub 6299 zł za wersję 12 GB RAM i 512 GB na pliki użytkownika. W okresie sprzedaży premierowej, od 9 maja do 4 czerwca, pierwsi kupujący będą mogli wraz z telefonem otrzymać smartwatch Huawei Watch GT3 w wersji 46 mm lub 42 mm. Drugi flagowiec, który został zaprezentowany w Monachium, należy do osobnej kategorii składanych smartfonów. To pierwszy telefon Huawei z ekranem zamykającym się do wnętrza obudowy, który firma wprowadza do Polski. Gdy telefon jest złożony, można korzystać z zewnętrznego wyświetlacza o przekątnej 6,4 cala. To, co jednak robi największe wrażenie w Mate X3, to jego konstrukcja. Nie dość, że wygląda rewelacyjnie, to gdy jest złożony, nie odbiega rozmiarami i wagą od klasycznego smartfonu. Nie tracimy więc nic z wygody klasycznego urządzenia, ale zyskujemy dodatkowe możliwości większego, wewnętrznego wyświetlacza o rozmiarach mniejszego tabletu. Oba ekrany to OLED obsługujące 120 Hz i oferują najwyższej jakości obraz.
Kolejnym atutem Huawei Mate X3 jest zestaw aparatów. Mimo że składane smartfony nie konkurują bezpośrednio z modelami specjalizującymi się w fotografii, to możliwości Mate X3 nie odbiegają jakoś specjalnie mocno od P60 Pro. Teleobiektyw Mate X3 ma aż pięciokrotne powiększenie optyczne, a więc największe wśród wszystkich składanych smartfonów. Mate X3 tak jak P60 Pro świetnie radzi sobie ze zdjęciami nocnymi. Huawei Mate X3 można kupić od 9 maja w cenie 9999 zł za wersję 12 GB RAM i 512 GB na pliki użytkownika. W sprzedaży premierowej od 9 maja do 4 czerwca pierwsi kupujący będą mogli wraz z telefonem otrzymać smartwatch Huawei Watch GT3 w wersji 46 mm lub 42 mm. Po ciepłym przyjęciu flagowego Watch Ultimate, Huawei od razu prezentuje kolejny smartwatch, tym razem z LTE i obsługą kart eSIM. Watch 4 skupia się przede wszystkim na pomiarach aktywności i zdrowia. W Watch 4 debiutuje nowa funkcja monitorowania oddechu, która przedstawia wyniki jak badanie spirometrii. Nowy tryb mierzy aż 7 parametrów zdrowia w minutę i zapisuje taki zestaw danych. Pojawiły się także nowe widgety oraz szybsze ładowanie, które ładuje zegarek do pełna o połowę krócej niż w poprzedniku. Całość została umieszczona w kopercie z tytanu z lekko wypukłym szafirowym szkłem. Do wyboru są trzy rodzaje pasków, od syntetycznego, przez skórzany, aż po tytanową bransoletę. Zegarek pojawi się w Polsce pod koniec czerwca. W Monachium można było zobaczyć także najnowsze odsłony dwóch najwyższych serii laptopów oferowanych przez Huawei, 14-calowego MateBook X Pro i 16-calowego MateBook 16s, teraz dostępne z najnowszą 13. odsłoną procesorów Intel. Nowy X Pro jest lżejszy od swojego poprzednika, ma mocniejszy procesor oraz został wyposażony w lepszą antenę, co przekłada się na stabilniejsze i szybsze połączenie z Wi-Fi. Ten drugi model dostał bardzo mocny, 14-rdzeniowy procesor, nową antenę, ale przede wszystkim bardzo dobry ekran dotykowy o wysokiej rozdzielczości, odwzorowujący w 100% paletę barw i posiadający dwa certyfikaty ochrony wzroku. Oba laptopy będą dostępne w Polsce już w czerwcu. Huawei pokazuje, że wciąż jest jednym z najbardziej innowacyjnych producentów smartfonów i zegarków na rynku. Zaprezentował całą gamę nowych produktów, które skupiają się na najbardziej ambitnym, najwyższym segmencie urządzeń. Europejska premiera w Monachium była dużym wydarzeniem, przygotowanym z rozmachem. Mieliśmy również okazję zapytać Martina Sun, który pełni funkcję country managera Huawei CBG Poland o sytuację Huawei na polskim rynku. W Monachium zapytaliśmy, czy Polacy są zainteresowani urządzeniami kosztującymi kilka tysięcy złotych.
Definitely. Actually, I think Poland is a stable developed country, and also we know that consumers, they have even higher demand by better materials or better innovation or better functions.
Polska to stabilny i rozwinięty rynek. Wiemy, że klienci coraz częściej oczekują jeszcze lepszych materiałów, większej innowacyjności oraz nowych funkcji. Nasze produkty dają więc konsumentom większe możliwości.
Actually, if our product can give the consumer better options, actually the consumer want to spend more money to do that.
Klienci są gotowi wydać na to więcej pieniędzy. W tym roku wprowadziliśmy już model Ultimate, którego cena przekracza 3000 zł.
That's also what we want. So this year, we launched already Ultimate, the price is about 3K, but it has the number one, the very strong sport functions and very premium materials.
To nasz najlepszy model, ma bardzo dobre funkcje monitorujące sport oraz materiały bardzo wysokiej jakości. Ten model cieszy się sporą popularnością wśród Polaków. Jesteśmy pewni, że to będzie duży sukces sprzedażowy.
So we have good sales. Of course, today what we launched is also based on the new innovation, new materials.
Zapytaliśmy także o porównanie polskiego rynku z Europą Zachodnią.
So You know that we have so many good success in Poland, many wearables, PC, tablet, and smartphones.
W Polsce odnosimy wiele sukcesów w kategorii urządzeń ubieralnych, laptopów, tabletów i smartfonów.
Actually, Poland is a very strategic country for overseas.
Polska jest dla Huawei strategicznym rynkiem globalnie, jest na pozycji 12.
It's the top 12 strategic countries for Huawei.
Jest też jednym z trzech najważniejszych rynków w Europie pod względem dostarczanych wolumenów.
And also in European, they are the top 3 based on the volume, the top 3 countries.
Dlatego Polska jest dla nas bardzo ważna.
So Poland is very important. We will continue to invest on the new products, also to give more choice to consumers.
Będziemy nadal wprowadzać przemyślane nowe produkty, aby dać konsumentom większy wybór.
Thank you.
Huawei w tym roku zaprezentował naprawdę bardzo udane dwa flagowce. Zapraszamy Was do lektury ich testów w naszym serwisie. Już nie możemy się doczekać kolejnych premier. Huawei mocno powrócił do fotograficznej elity.